Na program zaprasza Grupa Marma, producent najwyższej jakości budowlanych materiałów izolacyjnych.
About my generation. This is my generation. This is my generation, baby.
Proszę Państwa, sierpień, koniec sierpnia, pogoda iście z początku października, bardzo zimno, ale słonecznie ze stadionu Startu Gniezno. Witamy Państwa przy okazji kolejnego spotkania rundy play-off, rundy finałowej pierwszej ligi. Start Gniezno podejmuje Lokomotiv Daugavpils. To spotkanie na pewno bardzo ciekawe i dla jednych, i dla drugich, ważniejsze dla ekipy Lokomotivu, bo tutaj zwycięstwo pozwala przedłużyć realne szanse na to, aby jechać o ekstraklasę, o Ekstraligę. Natomiast oczywiście zwycięstwo gospodarzy powoduje także, że oni jeszcze także te szanse zachowują, chociaż oczywiście nie będzie to proste, bo pokazali Łotysze w pierwszym spotkaniu obu tych drużyn, kiedy to Start wygrał czterdzieści dziewięć do czterdziestu jeden, że potrafią jeździć na tym torze, na trudnym, specyficznym, twardym torze w Gnieźnie. Zresztą Lokomotyw jeździ na podobnej nawierzchni z tą różnicą, że ona się delikatnie jednak sypie i na pewno pewne korekty w motocyklach musieli goście poczynić. Proszę Państwa, dzisiejsze spotkanie dla Startu jest przedostatnim meczem ligowym w tym sezonie, bo potem jeszcze pojedynek jeden we wrześniu. Na dzisiejsze spotkanie, jak już mówiłem, bardzo ważne dla tego wszystkiego, dla układu tabeli. No i na pewno szkoda tylko, że kibice nie dopisali do końca, bo na pewno, proszę Państwa, spodziewano się tutaj większej ilości kibiców. W końcu to pierwsza czwórka, a tutaj się okazuje, że było tak, że tych kibiców w Gnieźnie pamiętamy, że bywało więcej. Jedno spotkanie, o którym mówiłem, drużyny gospodarzy z Marmą Hadykówką, Rzeszów. To spotkanie już we wrześniu. Mam nadzieję, że także na naszych ekranach, a tymczasem składy obu ekip. Drużyna gości Trener Nikołaj Kokin zostawił następujący skład dzisiaj. Grigorij Łaguta z numerem pierwszym, potem z numerem drugim Wadim Tarasenko, numer trzy to Rosjanin Roman Poważny, z numerem czwartym Leonid Paura, piątka to Kiastas Podżuck, znany z występów w Gnieźnie, więc ten tor zna bardzo dobrze. Maksim Bogdanow z numerem szóstym, który ma ogromne szanse na finał Mistrzostw Świata Juniorów, na indywidualny, na indywidualny złoty medal w tej kategorii. No i z numerem siódmym Artem Łaguta, stały uczestnik Grand Prix sezonu dwa tysiące jedenaście. Proszę Państwa, to jest skład ekipy gości Lokomotiv Daugavpils. I teraz gospodarze, trener Leon Kujawski zostawił skład następująco. Matej Ferian z numerem dziewiątym, potem z dziesiątką Mirosław Jabłoński, numer jedenaście dzisiaj to Krzysztof Jabłoński, z dwunastką pojedzie Adrian Gomólski. trzynaście na plastronie dzisiaj to Michał Szczepaniak, z numerem czternastym Kacper Gomólski i z numerem piętnastym Szwed Linus Sundström. To jest skład ekipy, proszę Państwa, startu Gniezno, a taki skład ustalił trener Leon Kujawski. Jeszcze dane toru, długość toru, trzy, długość toru trzysta czterdzieści osiem metrów, rekord toru sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt cztery ustanowiony przez Krzysztofa Cegielskiego dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące drugiego, a więc danego toru bardzo, bardzo stary. I jeszcze, proszę Państwa, pary na dzisiejsze, na dzisiejszą kolejkę. Wiemy, że to jest spotkanie w górnej czwórce jedyne, które się odbywa, bo spotkanie w Rzeszowie między Marmą Hadykówką i drużyną Lotos Gdańsk zostało odwołane ze względu na odwołanie, przesunięcie właściwie rozegrania Grand Prix Chorwacji, a więc Rzeszów kontra Gdańsk i tutaj Gniezno kontra Lokomotiv. No i druga czwórka, Grudziądz kontra Rybnik. To spotkanie też się nie odbędzie ze względu na start Davida Watta. I proszę Państwa, spotkanie w Miszkolcu, gdzie Speedway Miszkolc podejmuje, podejmuje P S Z Poznań. My przenosimy się do parku maszyn, a potem już pierwszy wyścig dzisiejszych zawodów. Dobry miał humor Leon Kujawski tydzień temu w niedzielę po meczu z ekipą gości, po meczu z ekipą Lotos Gdańsk, ale dzisiaj poprzeczka zawieszona na pewno nieco wyżej, bo Lokomotiv udowodnił w rundzie zasadniczej, że potrafi tutaj jechać na tym torze, ale z drugiej strony Gdańsk osiągnął jeszcze lepszy efekt, ale zbili się ich okrutnie.
No tak, no <clears throat> humory Po meczu są dobre, prawda? A przed meczem no, powaga jakaś musi być. Jest to zespół, który na pewno stawi nam czoła i to bardzo wysoko. Poprzeczkę podniesie. No, będziemy walczyć. No, no, jeżeli, jeżeli wszyscy pojadą na takim poziomie, na jakim jechaliśmy z Gdańskiem, podejrzewam, że wygramy ten mecz.
Adrian Gomólski nie ma szczęścia w tym roku, bo te występy są słabe, dużo pecha, dużo upadków, dużo defektów. Spodziewali się kibice tutaj Petera Ljunga w miejscu, jego miejsce. Pan konsekwentnie stawia na Adriana. Dlaczego?
To nie tak, że, że, że no po, po prostu to jest zawodnik, który no trzeba mu dać szansę kilkakrotnie, żeby po prostu uwierzył i ja wierzę, że Adrian musi się odnaleźć. Jest to miejscowy zawodnik, wychowanek i mi się wydaje, że też na przyszłość widziałbym, aby budowano zespół właśnie z wychowanków tego klubu, gdyż no, mi się wydaje, że na miejscu zawodnicy wszyscy, którzy tutaj są, mają większe szanse przygotowania się do każdego meczu i w, w, lepszy kontakt mają i z klubem, i z trenerem, także no, akurat chciałbym, no, no, stawiam na niego i, i chciałbym za wszelką cenę, żeby ten zawodnik się odnalazł.
Wygrana by na pewno nie ucieszyła, a jakie rozmiary ucieszyłyby Leona Kujawskiego?
Rozmiary, no, jeżeli, jeżeli wygramy, to, to już będzie mnie cieszyć. No, zawsze cieszy na przykład no minimum te dziesięciopunktowa przewaga, bo wtedy jeszcze można gdzieś ten punkt bonusowy szukać, a jeżeli będzie dwu, dwupunktowa przewaga, no to wiadomo, nie, że, że szanse są nikłe.
No ale Zielona Góra udowodniła, że nawet wygrywając czterema punktami można wygrać w Gorzowie.
Tak, no cztery punkty, ja mówiłem o dwóch.
Dziękuję.
Dziękuję.
Nikołaj Kokin dzisiaj przyjechał po zwycięstwo do Gniezna, bo jego drużyna kapitalnie pojechała pierwsze spotkanie, zdobywając już czterdzieści jeden punktów. No i zapytamy, jakie plany na dzisiejsze spotkanie. Panie trenerze, dobry występ pana drużyny w rundzie zasadniczej. osiem punktów tylko w plecy, można powiedzieć. Dzisiaj szansa na zwycięstwo jest na pewno większa. Tarasenko w składzie podstawowym, a więc jedziecie po dwa punkty.
No tak, przyjechali po, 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 za punktami przyjechali dzisiaj. Jeszcze mam szansę попасть w baraże albo tak, вот, i to już będziemy walczyć do końca dzisiaj. Вот.
Niech mi pan powie, bo są różne sprzeczności. Jedni mówią, że Lokomotiv będzie walczył o awans, jeśli nie powtórzy sytuacji z zeszłego roku. Jedni twierdzą, że jednak w pewnym momencie znowu odpuści się, tak jak było rok temu. Jak faktycznie jest z Lokomotivem? Czy chcecie jeździć w Ekstralidze?
Nie, na, w, w tym roku pojedziemy do końca i jak jeśli wejdziemy do baraży, to i pojedziemy do baraży. Вот, то есть taka cel jest, что jak wejdziemy do Ekstraligi, to pojedziemy do końca. Вот.
Artiom Łaguta w Grand Prix to jest na pewno spora niespodzianka. Dobrze także radzi sobie Maksim Bogdanow w Mistrzostwach Świata Juniorów. Jaka jest recepta i przepis na tak wielkie sukcesy podopiecznych pana klubu?
No, chłopaki pracują, cały czas jeździą, работают над собой, над, со sprzętem, z mechanikami. Вот, dlatego taki dobry występ. I jedną w ligi dobrze, что jeden, что drugi, tak что z tego taki wynik u nich.
Czyli jedna podpowiedź dla młodych zawodników: praca, praca, jeszcze raz praca.
Tak, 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 tak jest. U nas w klubie cały czas praca, cały czas treningi. Jak nie ma zawodów, to treningi. Jak jest zawody, to cały czas zawody. Все.
Dziękuję.
Dziękuję.
Matej Ferjan czternaście punktów tydzień temu. Dzisiaj ta szansa na powtórzenie wyniku jest duża, ale przeciwnik chyba jednak trochę trudniejszy niż Lotos Gdańsk.
Tak, oni są mocny klub, po prostu mają dobry zespół. Zobaczymy, jak poradzą na naszym torze. Mam nadzieję, że nam się uda bardzo dobry występ każdemu zawodniku i mam nadzieję, że jeszcze też się postaram robić najwięcej co w mojej mocy.
Czy ten tor jest dzisiaj inny niż tydzień temu, czy troszeczkę się różni, czy jest dokładnie to samo?
Chyba ja myślę, że to samo.
Twardy tor już bez zagadek dla ciebie?
No jeszcze trudnie dla mnie są twarde tory, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że poradzę sobie.
Dziękuję.
Dzięki, pozdrawiam.
Zdają sobie sprawę jedni i drudzy, jaka jest stawka tego pojedynku i proszę Państwa, pierwszy wyścig już przed nami. Grigorij Łaguta w kasku koloru żółtego i Wadim Tarasenko, ten niesamowity szesnastolatek z Daugavpils w kasku białym kontra Matej Ferjan w kasku koloru czerwonego i Mirosław Jabłoński w kasku niebieskim. To jest para gospodarzy, para startu Gniezno. A więc Tarasenko odważnie od razu wstawiony do składu. Nikołaj Kokin, słyszeli Państwo, jaka jest recepta Nikołaja Kokina na dobre występy, trening, jeszcze raz trening i ciężka praca. A zobaczymy, jak pracować będą motocykle czterech zawodników w tym biegu. Dobrze. W kasku niemieckim Mirek Jabłoński. Tarasenko przy krawężniku wypycha Feriana. Jabłoński tam nieco szerzej na pozycję Grigorija Łaguty już jest pierwszy, trzeci Tarasenko, czwarty jest Ferian. Łaguta drugi, trzeci Tarasenko, Ferian czwarty, to jest myślę spora niespodzianka w obliczu dobrych występów tego zawodnika ostatnich, ale być może to jest kwestia tylko i wyłącznie dopasowania się do nawierzchni. Łaguta bardzo blisko Jabłońskiego, jak na razie tylko krawężnik pozwala na optymalną jazdę. Tarasenko próbuje nieco szerzej, tam jednak nie ma jeszcze odpowiedniej luźnej nawierzchni. Ferian atakuje Tarasenkę.
I Ferian teraz będzie próbował zaatakować zawodnika z Lokomotivu. Ten jednak broni się znakomicie jak na swoje szesnaście lat. No i Ferian jak na razie czwarty. Wygląda nam to wszystko remisowo w tym pierwszym biegu. I tak też się, proszę Państwa, dzieje. A więc Mirek Jabłoński za trzy punkty, dwa punkty zdobywa w tym biegu Grigori Łaguta w kasku żółtym. Jeden punkt i punkt bonusowy Wadim Tarasenko bez punktu Matej Ferian. trzy do trzech i mamy, proszę Państwa, remis, od razu remis w pierwszym wyścigu i taki też stan tego spotkania po pierwszej gonitwie na torze w Gnieźnie. Już było to ciekawie, myślę, że jak się odsypie jeszcze bardziej ten tor, to będzie naprawdę dzisiaj będzie wielki mecz i dobre emocje na stadionie Startu Gniezno. Juniorzy obu ekip tym razem na polach startowych, już trzech zawodników pod taśmą. Czekamy jeszcze na jadącego w kasku czerwonym Kacpra Gomólskiego. Jest Gomólski na polu pierwszym w kasku czerwonym, po jego prawej ręce w kasku żółtym Maksim Bogdanow, potem w kasku niebieskim Linus Sundström i pole czwarte kask biały Artiom Łaguta. Przypomnę, on będzie ścigał się w cyklu Grand Prix w sezonie dwa tysiące jedenaście. To była wielka niespodzianka, ogromna sensacja w Vojens, ale pokazał kawał naprawdę znakomitego żużla. Gomólski na czerwono, Sundström na niebiesko, na żółto Bogdanow, na biało Artiom Łaguta. Przed nami druga gonitwa.
Dobrze Gomólski. Nieźle także juniorzy Lokomotivu. Łaguta nieco szerzej. Bogdanow przy krawężniku. Teraz za robotę bierze się Linus Sundström, który tam nieco szerzej stara się jechać. Ale jak na razie dla zawodnika gospodarzy ten bieg nie układa się pomyślnie, bo jest czwarty, prowadzi Kacper Gomólski. Widać, że tam nie za bardzo jest o co, o co oprzeć koło. Jak na razie bardzo twardo. I na razie praktycznie tylko krawężnik funkcjonuje na torze startu. Teraz błąd Gomólskiego postawiło go na wyjściu z wirażu. Dwójka juniorów Lokomotywa atakuje. Bogdanow nieco szerzej. No i proszę zobaczyć, co się dzieje. Problemy miał Gomólski. Wydawało się, że Bogdanow będzie w stanie tam powalczyć, ale jak na razie junior startu jedzie kapitalnie. Jeszcze jeden atak Bogdanowa na pozycję Kacpra Gomólskiego, ale nie da rady. I Gomólski wygrywa ten bieg, ale nie bez problemów. Proszę Państwa, Kacper Gomólski za trzy, Maksim Bogdanow dwa, Artiom Łaguta jeden i punkt bonusowy i bez punktów w tym biegu Linus Sundström, a więc po trzy w biegu drugim. No i mamy drugi remis w dzisiejszym spotkaniu trzy do trzech i sześć do sześciu w tej chwili na torze startu, a więc remisowo i bardzo, bardzo wyrównany jest poziom jak na razie tego spotkania. Ciekawa walka między Bogdanowem i Kacprem Gomólskim zakończona zwycięstwem tego drugiego.
Czekamy jeszcze na Romana Poważnego, który zmienił motocykl przed tym wyścigiem. Pomógł Roman Poważny Adrianowi Gomólskiemu, który uczestniczył w rundzie kwalifikacyjnej w półfinale Mistrzostw Europy. Tam wskazówki, załatwienie busa, hotelu. To jest wszystko sprawka Romka Poważnego, który pomógł Adrianowi Gomólskiemu w tej wyprawie. Jabłoński w czerwonym, Adrian Gomólski w niebieskim kontra Roman Poważny w żółtym i Leonid Paura w kasku białym. Dotknął taśmy Roman Poważny. I proszę Państwa, Roman Poważny zostaje wykluczony z powtórki tego wyścigu, a więc za chwilkę osamotniony Leonid Paura będzie, będzie e, tutaj bronił barw Lokomotywy Daugavpils. Powtórka biegu trzeciego. Roman Poważny odpocznie sobie w boksie, a na torze ponownie Krzysztof Jabłoński w kasku czerwonym i Adrian Gomólski w kasku niebieskim, a przeciwko nim Leonid Paura na polu czwartym, które dzisiaj niezbyt dobre jak na razie, bo punktowo to wygląda bardzo źle. Może poza pierwszym biegiem, gdzie Mirek Jabłoński zdecydowanie wygrał start, ale być może Paura teraz, kiedy jedyne co może wyciągnąć to remis, pokaże lwi pazury. Dobrze, Leonid Paura z tego czwartego pola. Wywieziony jednak przez Jabłońskiego. Gomólski dołącza do niego przy krawężniku i Paura już jest trzeci. A więc ostatni, ale proszę Państwa, ten start wyglądał naprawdę obiecująco. Ogląda się Krzysztof Jabłoński, gdzie jest popularny Adik. Adik drugi, trzeci Paura. Dobrze dla gospodarzy w tym wyścigu to wygląda. Spora przewaga Krzysztofa Jabłońskiego. Paura teraz nieco zbliżył się do Adriana Gomólskiego, ale nie na tyle, aby móc skutecznie przeszkodzić zawodnikowi gospodarzy. Jeszcze jedno okrążenie, jeżeli się nic nie wydarzy. Piszemy pięć punktów na konto Startu Gniezno, a jedno oczko dla Lokomotivu Daugavpils, co będzie oznaczało, że gospodarze obejmą pierwszy raz w tym spotkaniu prowadzenie.
Pierwsze miejsce i trzy punkty dla Krzysztofa Jabłońskiego. Dwa punkty Adrian Gomólski, jedno oczko Leonid Paura, a to oznacza, że pięć do jednego wygrywają gospodarze bieg numer trzy i tym samym obejmują prowadzenie, które w tej chwili jest, wynosi cztery punkty. jedenaście punktów mają gospodarze, siedem punktów dla ekipy Startu Gniezno. No i mamy prowadzenie podopiecznych trenera Leona Kujawskiego.
Na program zaprasza Grupa Marma, producent najwyższej jakości budowlanych materiałów izolacyjnych.